Dzisiaj zagram sobie w Brawl Starsa, pierwszy odcinek z Brawl Starsa na moim koncie, więc możemy sobie zagrać i jak chcecie, to dołączajcie do klubu. Kozaków, mega wam polecam dołączyć. A teraz zagrajmy sobie kilka rundek. Jak widzicie, mam już wyzwolenie hiperdoładowania zrobione, więc sobie pograjmy no, gierkę solo. Musimy dzisiaj dobić może tak z 3000, albo nie. Albo tak 3100 może, ale co tu ja miałem za darmo niby? Mhm. Dobra, spoko. Dobra, gramy chyba sobie. Dobra, zagrajmy sobie low. Spoko, gościk. Brakuje nam tylko jeszcze jednego. Właśnie my już gramy sobie Mega Świni, bo i właśnie jak chcecie pomóc nam w Mega Świni, to naprawdę mega to tak to dzięki, więc dołączajcie do Team Kozaków, a będziecie grali Mega Świnie i potem będziecie. A jak chcecie ze mną zagrać, to za chwilę wam pokażę moje ID i będziecie mogli ze mną zagrać na odcinku. Może będziecie, nawet pojawicie się na odcinku, tylko musicie tak to swoją nazwę, jak wy się nazywacie. Dobra. Chłopak tu jest. Dobra, dobra, niech go załatwi Miko. No załatw go. Walić kill. Dobra, lecimy, lecimy. Dobra, dostał. Dobra, dobra. O kurde. O nie, on ma ulta. On ma ulta, on pewnie tego użyje. On pewnie ulta użyje. Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy na niego, lecimy. Lecimy na niego. Dawaj, dobra, dobra. Easy, dobra. Spoko, spoko gierka. O nie, Edgar. Dobra, ale dobrze nam poszło. Drugie miejsce. Spoko nawet. No i Star Drop. Aha, rzadki. Fajnie. Dobra, nie było szans, żeby był jakiś inny.
Każdy wiedział. W ogóle na Stewarda zbieram. Proszę bardzo. Stu, Stu, Stu. Potem nie wiem, co wybrać, ale chyba biorę albo chyba Maxa biorę, albo Tarę. Chyba Tara się bardziej opłaca, nie wiem. Nie wiem, choć się domyślam. No ale dobra. Pograjmy sobie jeszcze. Bo musimy właśnie dobić 3 koła pucharków. Po tej rundce wam pokażę moje ID. I pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i suba, bo to mi się przyda w rozwoju naszego kanału, a mamy dopiero 20 subskrybentów, więc naprawdę malutko. Chcę dobić chociaż tak 35 subskrybentów, więc naprawdę. Proszę was, żebyście mi pomogli. Jeden odcinek wleciał, ale po prostu z Brawl Starsa oczywiście wleciał jeden odcinek, ale tam w ogóle mnie nie było słychać, więc tamtego nie oglądajcie. Możecie ten obejrzeć, bo teraz mnie właśnie dobrze słychać. O, Leonik. Teraz szelka w krzakach. Dobra, szelka załatwiona, ale... O kurde, o kurde. Dobra, dobra. 4 nas zostało. O, dobra, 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 dobra. On tutaj gdzieś jest, on tutaj gdzieś jest. Nie, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, nie, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. On jest. Dobra. Easy. Kurde, nawet nie jest easy. Bo ten debil mnie goni. Jezus, dobra, zabiję go. No, może to wykorzystać w każdej chwili. No, oczywiście, ja teraz to wykorzystam. Ajajaj, mogę zrobić ulta, kurde. Dobra, spoko, spoko. Okej, i tutaj już wam klikam, że moje ID pokazuje, ale zanim właśnie to przypominam, zostawcie właśnie lajka i suba, bo muszę dobić 35 subskrybentów, a nas dopiero jest jakieś 25, coś takiego. Dobra, tutaj macie moje ID.
Więc naprawdę spoko. Tu macie moje ID. No, kilka już tutaj powchodziło. Widzę, że ktoś mi już zapraszał. No, więc zróbcie sobie screena. No i dobra, już wyłączam. 16 rangę będę miał za chwilę na low. Dobra, musimy to dobić, a tutaj będę miał za chwilę drugiego mastera w tym. Spoko. Dobra. Low jest w ogóle mega fajne. Mega fajny jest. Dobra, lecimy. Dobra. Tam widzę, że się bije. O kurde. O kurde! Co ja zrobiłem? Widziałem, że ona ulta odpali. Ja. Dobra, lecimy, lecimy. Dobra, ja już tak nie będę podchodził w sumie. Bo nie chce mi się. O nie, dobra, dobra, uciekam stąd. Już skrzynek tak nie widziałem dawno. Dopóki mi się udało zdobyć low, to w ogóle nie widziałem tych skrzyneczek. I jak właśnie była aktualizacja, że już nie ma chromatyków, to w ogóle tego nie widziałem już. Bo to dzwoni. Good morning.
O nie, Mortis, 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 dobra, Mortis. Mortis, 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 Mortis. Mortis czekał na swoją alibę i u nas zamienił w Alibabę. Babka jajko, babka jajko, babka jajko, babka jajko. Tu nie ma no. Co jest? Oj, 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 oj. Dobra, plus 6. Spoko nawet. Dobra, zagrajmy sobie jakiś knockoutcik. Właśnie nowe misje jakieś. Pokonaj 9 przeciwników w starcie solo lub knockout.
Yes, time for trouble.
Baniczki, nie? Tu szalony. Tak, tak. O, jakaś fajna mapa się wylosowała nawet. Pięknie. Dwóch wyeliminowałem. Dobra, mam 800 hapsów. Dobra, dobra, dobra.
Selfie time.
Easy. Okej, więc jakby dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie lajka i subskrypcję. Nara.